Gość dnia.
Mówimy dzień dobry wszystkim słuchaczom, a także tym, którzy oglądają nas w mediach społecz- społecznościowych oraz na kanale YouTube. Dyrektor Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Łomży Robert Czerwiński jest naszym dzisiejszym gościem dnia. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie dyrektorze, zaczynamy od planów utworzenia filii Łomżyńskiego WORD-u w Grajewie. Są plany, aby ośrodek rozpoczął działanie w połowie tego roku. Czy nie wpłynie to negatywnie na funkcjonowanie Łomżyńskiego WORD-u?
Pani redaktor, nie wpłynie z prostej przyczyny. Planujemy organizować tam około czterech tysięcy egzaminów w skali roku i będą to praktycznie szkoły nauki jazdy, będą tam egzaminowane, które pracują w okolicach Grajewa. Czy to jest Grajewo, czy to są Mońki. No nie powiem tutaj o Ełku, bo za dwudziesty czwarty rok z Ełku i z okoli, i z powiatu ełeckiego mieliśmy tylko około czterystu osób przez cały rok, więc jest to sporadyczne.
To nie... A jeżeli chodzi o kategorię egzaminów, jakie byłyby przeprowadzane?
Będziemy egzaminować na kategorię A A jeden, A dwa i A M. Do tego kategoria B i B jeden, no na to nam pozwala tylko prawo.
Więc powstanie ta, ta filia.
Myślimy, że powstanie. Prowadzi, prowadzimy już rozmowy na temat loka-, lokalizacji tegoż ośrodka egzaminowania. Można powiedzieć, że są nawet posunięte te rozmowy. Jeżeli, jeżeli w Urząd Marszałkowski podejmie decyzję, że, bo, ta, bo taką decyzję o utworzeniu musi najpierw podjąć Urząd Marszałkowski. Jeżeli Sejmik podejmie taką decyzję, my jesteśmy w każdej chwili przygotowani na to, żeby taki ośrodek zamiejscowy utworzyć.
Będzie też podwyżka opłat za egzaminy na prawo jazdy w województwie podlaskim. Tak zdecydowali radni na ostatniej sesji sejmiku. Nowe opłaty będą obowiązywały już od pierwszego maja, więc niebawem. Czy to będą wysokie kwoty?
Tak, to prawda, proszę Państwa, że będą nowe opłaty. Jest to tylko wzrost o wskaźnik inflacji, czyli w, za dwudziesty czwarty rok inflacji, wskaźnik inflacji wyniósł trzy i cztery dziesiąte procent, więc są to podwyżki, niewielkie podwyżki rzędu od złotówki za egzamin teoretyczny do dziesięciu złotych za egzamin na wysokie kategorie, czyli C, C plus E i D, czyli samochody ciężarowe z przyczepami i autobusy. Aczkolwiek, proszę Państwa, należy pamiętać o tym, że Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego to nie są tylko egzaminy.
Mamy bardzo wysoki Fundusz Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, z którego realizujemy naprawdę bardzo dużo różnych przedsięwzięć. Są to na przykład szkolenia dla szkół ponadpodstawowych, liceów, techników z, z ruchu drogowego, z, z przepisów ruchu drogowego. Są to też szkolenia dla przedszkolaków, gdzie w bardzo prosty i przystępny sposób próbujemy im pokazać, jak bezpiecznie poruszać się po naszych, po naszych drogach, ulicach, chodnikach. Są to, są to też szkolenia dla seniorów, szkolenia dla służb mundurowych szeroko pojętych, czy policji, czy straży. No w tym roku, w tym roku na przykład zakupiliśmy torby medyczne dla strażaków z Nowogrodu.
W Nowogrodzie. Mhm.
Zakupiliśmy sprzęt ratujący życie, sprzęt hydrauliczny dla strażaków w Zbójnej. Więc
No ta podwyżka,
te podwyżki nie zostają przejedzone, tak jak się niektórym wydaje, ale naprawdę inwestujemy. No w tym roku też ustawodawca zmusił nas do wymiany, do zakupu, nawet nie wymiany, tylko zakupu ciągników siodłowych do egzaminowania wraz z naczepami. Wiąże się to także z przebudową infrastruktury. No wiadomo, większy pojazd, musimy to troszeczkę przebudować.
więc ta niewielka podwyżka, ale jednak ta patrząc na zdawalność tych egzaminów, to już ta spora kwota się uzbiera.
Pod, podwyżka niby jest niewielka, aczkolwiek tak jak pani mówi, ta zdawalność egzaminów, no za dwudziesty czwarty rok mamy przeprowadzone prawie czterdzieści dwa tysiące egzaminów y, praktycznych i trzydzieści chyba trzy tysiące egzaminów teoretycznych, więc no tutaj ilość robi, robi powiedzmy swoje.
A jeżeli chodzi, patrząc na ubiegłe lata, jeżeli chodzi o zdawalność egzaminów, ta liczba rośnie? Czy maleje, czy utrzymuje się na jakimś podobnym?
Proszę Państwa, ta liczba cały czas rośnie. Ciężko jest mi się odnieść do lat poprzednich, bo nie sprawdzałem takiej statystyki, ale na przykład porównując rok dwudziesty czwarty, powiedzmy styczeń, luty czy marzec do tego roku, to miesięcznie, co miesiąc mamy wzrost praktycznie o dziesięć procent osób zdających egzamin u nas. A co jest taką ciekawostką, to rok dwudziesty trzeci do dwudziestego czwartego porównując i egzaminy na kategorię A, czyli na motocykl, był wzrost o pięćdziesiąt procent.
To dużo.
To jest bardzo dużo.
To jest niesamowity wzrost. Wydaje mi się, że jest to spowodowane, spowodowane tym, że w pewnym okresie czasu ustawodawca przewidział jeżdżenie tymi mniejszymi motocyklami o pojemności do stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych na kategorię prawa jazdy B. I tu już jest załapanie chyba takiego bakcyla. Więc mając mały motocykl, łapiesz bakcyla, stwierdzasz, że jest ci to mało, chcesz więcej, chcesz więcej, chcesz się rozwijać.
I chcesz większy.
Ale to jest chyba normalne, że ludzie chcą się rozwijać.
I skoro już rozmawiamy o tej zdawalności, Łomża w ostatnich latach, panie dyrektorze, stała się, można powiedzieć, bardzo popularna, jeżeli, jeżeli chodzi o zdawalność, no i wybór miejsca przeprowadzenia egzaminu. Skąd wziął się fenomen Łomży jako miejsce, w którym można zdawać egzamin na prawo jazdy?
Pani redaktor, myśmy tylko, jak ja to mówię, stanęliśmy frontem do klienta, czyli do szkół nauki jazdy. A mamy bardzo dużo, bo Łomża, okolice Łomży to jest około sześćdziesięciu szkół, sześćdziesięciu sztuk szkół nauki jazdy. Co jest naprawdę dużym, dużym, można powiedzieć nawet zagłębiem szkolenia e, przyszłych kandydatów na kierowców. Oczywiście są to duże szkoły, są to mniejsze szkoły. E, też trzeba pamiętać, że te szkoły zapewniają ludziom pracę, bo są to hotele, które muszą no, przenocować tych kandydatów. Są to restauracje, są to taksówkarze. Naprawdę, żeby policzyć, myślę, że około dwóch tysięcy osób tutaj u nas w Łomży ma pracę dzięki szkołom nauki jazdy. Ale wracając do tematu. Myśmy tylko potrafili zapewnić szkołom nauki jazdy egzamin po takim szybkim kursie. Czy on jest szybki, czy on jest wolny, to już każdy musi sobie sam ocenić. Aczkolwiek każda ze szkół nauki jazdy musi ustawowo wypełnić wszystkie punkty programu. Więc jeżeli potrafią zrobić to w dwa tygodnie, nie widzę problemu. Zapewne jest to tak, że jak przyjeżdża ktoś ze Szczecina, to on chce jak najszybciej zrobić.
Tak, bo tutaj przyjeżdżają przecież z całej Polski.
Tak, mamy, mamy osoby chcące zdawać egzamin w Łomży. Mów, nie tylko z Polski. Przyjeżdżają też e, Polacy, którzy mieszkają za granicą. Bo pamiętajmy o tym, że prawo jazdy zrobione czy w Łomży, w Polsce jest tak samo ważne w całej Unii Europejskiej.
No i tutaj ta Łomża się pojawia.
I tutaj pojawia się ta Łomża. Ale proszę Państwa, oprócz tego, że mamy powiedzmy dużo szkół nauki jazdy, które No jak pokazują statystyki, dobrze, dobrze szkolą, bo statystycznie mamy zdawalność w granicach pięćdziesiąt procent, co jest, co klasuje, klasyfikuje nas w takiej połowie stawki wszystkich wordów, bo są szkoły na przykład, które mają i osiemdziesiąt procent zdawalności, ale są, przepraszam, wordy, które mają osiemdziesiąt procent, ale są wordy, które mają trzydzieści procent zdawalności. Więc jesteśmy gdzieś tutaj, powiedzmy, w tym, w tej środkowej stawce, ale trzeba pamiętać o tym, że Łomża jest przyjazna kierowcom, wbrew temu, co się mówi. Proszę Państwa, nie mamy przeładowanych z, y, informacji na znakach drogowych. Mamy fajną infrastrukturę. Mamy proste skrzyżowania, mamy proste ronda. Y, no, nie mamy tramwajów, o których trzeba naprawdę pamiętać, bo są czasami pytania, a bo w Łomży to się łatwo zdaje, bo nie ma tramwaju.
Tak, to bardzo często się <laughs> pojawia.
Proszę Państwa, pamiętajmy, że nieważne jest, czy mamy tramwaj, czy nie mamy. Przepisy ruchu drogowego definiują, gdzie, w jakich okolicznościach, jaki pojazd ma pierwszeństwo.
Więc tutaj sprawa jest jasna. Po prostu musimy znać przepisy ruchu drogowego.
Ależ oczywiście, że tak.
To nieważne, że w Łomży nie ma.
Bez, to nieważne, gdzie będziemy, gdzie będziemy się poruszali później pojazdem, podstawą to są przepisy ruchu drogowego.
Panie dyrektorze, podstawowy kurs na prawo jazdy kategorii B obejmuje trzydzieści godzin praktyki, trzydzieści godzin teorii. Czy ten czas, trzydzieści godzin kursu to wystarczający czas, aby zdać egzamin, żeby nauczyć się też jeździć?
Pani redaktor, ustawodawca przewidział, że to powinno... Wydaje mi się, że to jest taki średni czas. Owszem, mamy te trzydzieści godzin, ale pamiętajmy o tym, że dla jednego piętnaście godzin to już będzie nadto, a dla drugiego będzie i pięćdziesiąt mało.
Wystarczająco.
Dlatego, dlatego jest ta weryfikacja po tych trzydziestu godzinach, jak przychodzi kandydat na kierowcę do nas, my to weryfikujemy, czy on się już na pewno nauczył, czy, czy jednak potrzebuje więcej godzin tej jazdy.
Czy jednak potrzebuje?
Gdzieś e, padło stwierdzenie, że powinniśmy zrezygnować z placu manewrowego. Ja twierdzę jednak, że nie, bo to jest pierwsza weryfikacja kandydata na kierowcę. No proszę Państwa, jeżeli kandydat na kierowcę nie potrafi utrzymać się w pasach ruchu, no gdzie my możemy go wypuścić do miasta?
A jednak to się ćwiczy też.
A jednak tak, ćwiczy się.
No ale pojawia się też stres. I niektórzy to tym tłumaczą, że stres.
No stres, stres jest chyba częścią naszego życia. Każda, każda decyzja, którą podejmujemy, musi być przemyślana i gdzieś z tyłu głowy jednak jest ten stresik, czy aby na pewno dobrze my to robimy.
Dokładnie. Panie dyrektorze, przejdźmy teraz do zmian, które czekają. I zacznijmy od tego, że Ministerstwo Infrastruktury chce, aby osoby już w wieku siedemnastu lat mogły kierować pojazdami. Czy to jest dobry pomysł?
Szanowni Państwo, Wiek siedemnastu lat to nie jest żaden nowy pomysł. Do dwa tysiące drugiego roku siedemnastolatkowie mogli z-, robić prawo jazdy kategorii B bez żadnych dodatkowych, jak ja to mówię, dodatkowych yy, obostrzeń. Do tego trzeba pamiętać, że kategorię prawa jazdy B jeden można robić już od wieku szesnastu lat. Są to, tak, to fakt, że są to tak zwane mikrokary, ale proszę Państwa, im wcześniej zapoznamy się z przepisami ruchu drogowego, tym lepszych będziemy mieli kierowców. Bardziej wyszkolonych, bardziej myślących, co robią na drodze. I tutaj jestem jak najbardziej zwolennikiem tych siedemnastolatków, bo wiem, że młodzi aż czekają na to, kiedy będą mogli w końcu jeździć.
Czekają.
Dla mnie tylko takie troszeczkę nie do końca przemyślaną, nie do końca przemyślaną rzeczą jest osoba, opiekun, który będzie musiał z tym, z tą małoletnią osobą poruszać się w samochodzie.
<laughs> Być.
Czy nie prostszy był, nie prostszy byłby jakiś system elektroniczny, który będzie monitorował? Przecież w tej chwili nie jest to żadnym problemem. Mamy sporo systemów, które, które możemy sobie podłączyć do auta i w każdej chwili monitorować, jak nasze dziecko porusza się po drodze. Czy przy, czy przy, łamie przepisy ruchu drogowego, czy, czy porusza się tak, jak żeśmy się umówili. Więc jest mnóstwo sposobów, ale tak jestem zwolennikiem. Im szybciej, tym bezpieczniej i tym lepiej.
A i tak mówi się, że to młodzi są głównymi, główną przyczyną wypadków, że to oni doprowadzają do wypadków. Często tak czytamy w komentarzach chociażby.
Często, często tak czytamy w komentarzach i statystyki nie kłamią, proszę Państwa. Do dwudziestego piątego roku życia jednak jest to największa liczba osób, które, którym przydarzają się wypadki. Śmiem jednak twierdzić, że przyczyną być może jest nie do końca przystosowany sposób szkolenia kierowców. Dużo, bardzo dużo, duży nacisk kładzie się na to, aby ten egzamin zdać. Ja bym twierdził jednak, że tak, że powinniśmy wprowadzić dla młodych, dla młodych kierowców do dwudziestego piątego roku życia obowiązkowe szkolenia na O D T J, czyli Ośrodku Doskonalenia Techniki Jazdy. Uwierzcie mi Państwo, że jest to Tego typu szkolenie jest znakomitym, znakomitą odskocznią i, i, i sposobem na poznanie techniki jazdy. A tu głównie myślę, że pogrzebane jest te, te, te wypadki, które się zdarzają.
Mhm. I panie dyrektorze, przejdźmy do kolejnego tematu. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji przygotowało pakiet dwóch ustaw, które poprawią bezpieczeństwo w ruchu drogowym, między innymi wyższe kary właśnie dla piratów drogowych. Czy zdaniem pana dyrektora te wyższe kary, wyższe mandaty są skuteczne? Faktycznie poprawiają to bezpieczeństwo na drogach?
Szanowni Państwo, zmiana przepisów i podniesienie mandatów, podniesienie, bo to oprócz tego, że podniesione zostały wysokości mandatów, trzeba też pamiętać o tym, że dostajemy też więcej punktów. Czyli łatwiej jest stracić prawo jazdy. Tak, spadły, spadła ilość wystawianych mandatów. Ludzie coraz mniej zaczęli rozmawiać, może nie rozmawiać przez telefon, ale trzymając w ręku ten telefon, coraz bardziej się skupiają. Fakt, obostrzenia przynoszą zmiany. Aczkolwiek twierdzę, że to nie chodzi tutaj o wysokość mandatu, tylko nieuchronność kary. Cóż z tego, że osoba po alkoholu, zabierane jest jej prawo jazdy, dostaje wysoki mandat, gdzie później słyszymy za dwa, trzy dni, znów ją widzimy bez uprawnień, jadącą samochodem. To nieuchronność kary powinna być batem na takich kierowców.
Skoro już rozmawiamy o bezpieczeństwie w ruchu drogowym, również w ostatnim czasie bardzo popularne, szczególnie wśród chyba tych najmłodszych, stały się hulajnogi elektryczne. Fajna rozrywka, ale czy bezpieczna?
Proszę Państwa, oczywiście, że bezpieczna. Tylko znów teza przepisy ruchu drogowego, do których znów ci młodociani, ci dziecia- te dzieciaki się nie stosują. Przecież mamy wyraźnie napisane, poruszamy się do dwudziestu kilometrów na godzinę. E, poruszamy się na takiej hulajnodze pojedynczo. Nie przejeżdżamy przez przejścia, a nie przejeżdżamy na czerwonym.
A to jest częste.
To jest tak częste, wystarczy tylko stanąć w okresie letnim i popatrzeć, jak te dzieci jeżdżą.
I na łomżyńskich drogach również jest to bardzo często spotykane.
Ależ oczywiście, że tak.
I jest to problem.
Jest to problem i to duży problem. Coraz młodsi wsiadają na tego typu sprzęt.
nie znając, nie znając przepisów ruchu drogowego.
I tak samo jeżeli chodzi o motocyklistów. Dzisiaj ta pogoda nas trochę zaskoczyła, ale sezon motocyklowy rozpoczął się już kilka tygodni temu i tutaj również o tej ostrożności i o przepisach nie możemy zapominać.
No, proszę Państwa, nie możemy zapominać, bo czy jest to pojazd czterokołowy, czy to jest pojazd dwukołowy, przepisy ruchu drogowego dotyczą wszystkich. Proszę mi uwierzyć, że prawdziwy motocyklista, tak jak prawdziwy kierowca pojazdu osobowego czy ciężarowego, on naprawdę stosuje się do tych przepisów. Mamy tak zwanych polskich ułanów, którym wydaje się, że mogą więcej, mogą szybciej i później z tego właśnie rodzą się problemy.
Czy też nie założę kasku, albo nie, nie założę odpowiedniego ubioru.
Czy też nie założy kasku? No patrzmy, po, patrzmy ostatni wypadek, który był w Zbójnej. No nie, chcę, nie, nie chciałbym przesądzać, ale z tego, co jest mi wiadomo, pan kierujący był w kasku, pani, która siedziała za nim, była bez kasku. Nie wiem, jak do końca się to skończyło, czy były ofiary śmiertelne, ale wypadek był bardzo poważny.
Poważny. Tak. I już na koniec, panie dyrektorze, spoglądam na zegarek. Jakie inicjatywy prowadzi Łomżyński WORD? Bo jak już dyrektor powiedział, to nie jest tylko, nie są tylko egzaminy.
No, nie są tylko egzaminy, już tutaj troszeczkę wspomniałem wcześniej, że są to, są to szkolenia y, dla szkół i przedszkoli, y, są to szkolenia dla seniorów. Y, mamy także w, naszych, w naszym statucie, w naszej działalności, y, są to wyposażenia sal lekcyjnych z wychowania komunikacyjnego. Y, Ogólnie pojęte szkolenia nie tylko dla, tak jak już mówiłem wcześniej, dla szkół czy przedszkoli, ale także dla seniorów. Są to szkolenia dla służb mundurowych, policji, straży pożarnej. Pod takie służby także podciągamy na przykład kierowców karetek, gdzie oni naprawdę dużo, dużo, dużo kilometrów robią. Prowadzimy też szkolenia z problematyki przeciwalkoholowej i przeciwnarkomanii, szkolenia przepisów ruchu drogowego dotyczące redukcji punktów, szkolenia z zakresu kierowania ruchem, czy, czy robimy przysłowiową kartę rowerową dla, dla dzieciaków. Organizujemy też powiatowy turniej bezpieczeństwa ruchu drogowego.
Więc tych, tego jest dużo.
Tych inicjatyw, proszę Państwa, jest bardzo dużo, także no ja próbuję tutaj jakoś zmienić myślenie łomżyniaków na temat WORD-u, że WORD to nie są tylko egzaminy. Tak, to jest duża część, że, którą robimy, ale też robimy dużo rzeczy poza egzaminowaniem.
Staramy się kłaść nacisk na właśnie na to bezpieczeństwo ruchu drogowego.
I tutaj, panie dyrektorze, stawiamy kropkę. Dyre- dyrektor Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Łomży Robert Czerwiński był naszym dzisiejszym gościem dnia. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo pani redaktor, dziękuję państwu.
Nasz gość dnia w Radiu Nadzieja. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.